Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Przepraszam z klamrą w ręku, ale chciałam Wam dzisiaj powiedzieć taką małą, króciutką rzecz. Jestem prosto po szkoleniu w Sieradzu, w lokalizacji w Sieradzu i nasunęła mi się dzisiaj podczas rozmowy taka myśl odnośnie hmm, technik autorskich. Ogólnie na każdym szkoleniu, ten kto przychodzi do mnie na szkolenie, ten wie, że a propos autorskiej techniki, hej, w branży kosmetycznej jest taka jakaś ogromna burza, tak? Każdy chce ją znaleźć, każdy chce ją mieć, każdy chce um, pozyskać czyjąś autorską technikę, poznać ją, nauczyć się jej, czy kopiować dalej. E, jakie ja mam do tego podejście? Oj! <laughs> Ci, co do mnie przychodzą, to wiedzą. Jestem może bardzo mocno sceptyczna co do, co do określenia autorskiej techniki i tego, że robimy w autorskiej technice wolumetrię, czy robimy w autorskiej technice, nauczę Was mojej autorskiej techniki, autorska technika Cosmetics College i tak dalej. Dlaczego ja się z tego śmieję? Dlatego, że kochani, jeżeli jesteś zabiegowcem, tak? Jeżeli wykonujesz zabiegi, czy to ze stylizacji rzęs, czy ze stylizacji paznokci, czy stylizacji um, różnych innych, ślubnych, makijażowych, y, włosy, paznokcie, wszystko, co kręci się wokół branży beauty, czy branży estetycznej, um, czy wypełniania um, kości policzkowych, czy um, ogarniania um, zabiegów woskowania ciała. Masz swoją autorską technikę. Tadam! Tak, masz ją. Dlaczego? Dlatego, że każdy z Was, mimo że ja szkolę Was już ponad dziesięć lat, bo to już jest jedenaście, nawet troszeczkę więcej, um, wykonujecie zabiegi nie kropla w krople, tak jak ja Wam pokazałam, tylko tak, jak Wam A. wygodniej, B. układają się ręce, czy po prostu y, tak lepiej jest Wam chwycić. Y, tu chodzi o wzrost, tu chodzi o y, predyspozycje indywidualne, tu chodzi o to, czy jesteś lewo, czy praworęczny, tu chodzi o to, jak masz u siebie w gabinecie, czy masz wielką przestrzeń, czy masz może ciasno i małą masz przestrzeń. Y, to wszystko powoduje, że musicie technikę, którą nauczyliście się u mnie, pod siebie udoskonalić. Więc uwaga, jesteście autorami autorskiej techniki. Dlatego stąd tyle uśmiechu na mojej twarzy, ponieważ każdy szkoleniowiec ma swoją autorską technikę i Ty jako zabiegowiec też. Miłego dnia.